Im ludzie bardziej samotni, tym chętniej konsumują, no bo chcą sobie jakoś poprawić nastrój.
Mhm.
Aplikacje i te narzędzia, które miały pomagać w znalezieniu partnera, czy w poznawaniu ludzi, czy w utrzymywaniu relacji, wpłynęły na to, jak wyglądają te relacje, jak one się w ogóle tworzą.
Mhm.
Odsunęły ludzi od takiego życia w realu, że pojawił się nowy problem, czyli nie ma gdzie poznawać ludzi na żywo. Ci, którzy nie trenowali tych swoich kompetencji społecznych, się wycofali i im łatwiej jest zbierać. Ja to czasami nazywam zbieraniem Pokemonów w aplikacji, wiesz, że zbierasz po prostu, nie wiesz po co, zbierasz te pary w ogóle, nic z tym dalej nie robisz, bo tobie brakuje kompetencji do tego, żeby nawet nawiązać rozmowę.
W sensie, że okej. Co dalej z tym?
Wiesz, ale już nawet jak nawiążesz tą rozmowę, to żeby wyjść i zaoferować coś, co nie jest tylko, no to może one night stand, no to może friends with benefits. Nawet nie wiesz do końca, co proponujesz czasami. Właśnie jest, że często coś, co nam się wydaje zabawne na początku, później okazuje się tragiczne w skutkach. No i oczywiście, że media społecznościowe przyniosły bardzo dużo dobrego, natomiast one też podobnie jak aplikacje randkowe zmieniły w ogóle dynamikę, z jaką ludzie wchodzą w relacje i w ogóle ich podejście do relacji. Że to już nie jest tylko apka, to nie jest tylko to. To już jest coś, co ma realny wpływ. Bo ludzie myślą, że to jest tylko narzędzie, a to jest coś, to jest narzędzie, ale też jakby to nazwać, takie urządzenie, twór, który ma wpływ na ludzi. To nie jest tak, że oni tylko z niego korzystają, ale też ono wpływa na nich.
Mhm.
I wiesz, to wpłynęło realnie na to, że ludzie czują się bardziej samotni. Bo wiesz, to tak uderza, ale w sumie faktycznie jaki interes ma aplikacja randkowa w tym, żeby pomóc ci znaleźć partnera, jeżeli ona na tobie zarabia do momentu, kiedy ty tam jesteś?
Mhm.
Że tam siedzi algorytm, że to nie jest tak, że to ty tworzysz, wiesz, swoją rzeczywistość i to ty decydujesz o tym, kogo widzisz, często nawet jakie decyzje podejmujesz, bo za tym stoi, wiesz, cały kod, który wpływa na to, że zachowujesz się tak, a nie inaczej.
No.
Mało tego, zanim zaczniesz się zachowywać tak, a nie inaczej, to też jest tak, że wchodzisz na taki dziewiczy grunt często, nie masz pojęcia w ogóle, ludzie są pełni nadziei, jak wchodzą, bo takie mają, wiesz, poczucie, że no poznają tam miłość swojego życia. I ludzie nie są na to, i ludzie na to nie są przygotowani. I teraz, wiesz, ta ich nadzieja na znalezienie kogoś, jak wchodzisz w taką rzeczywistość, gdzie jest mnóstwo też tak zwanych normalnych ludzi. Tylko często ci normalni ludzie według algorytmu nie wyróżniają się niczym takim, bo nie mają zdjęć, które zbierają mnóstwo lajków, bo nie dopompowują tej aplikacji pieniędzmi, bo nie robią nic takiego skrajnego, wiesz, co by powodowało, że to zainteresowanie wokół nich się pojawia, więc oni się nawet nie widzą.
Mm.
Ja ostatnio w takim mini dokumencie o Tinderze dowiedziałam się, to jest tak, że ty jako przeciętny użytkownik Widzisz osoby, te atrakcyjne, kiedy dopłacisz za różne tam funkcje, ale one nie widzą ciebie. Więc nie dostaniesz zwrotki nawet, wiesz, w postaci lajka. Oni sobie siedzą w tym, co stworzyli. Jest takie moje ulubione powiedzenie króla Juliana z bajki Madagaskar, wiesz.
Mhm.
Jak mieli wrzucić żyrafę do wulkanu, żeby wywołać deszcz.
No.
Szybko, zanim dotrze do nich, że to bez sensu. Ja czasami mam wrażenie, <laughs> takie ludzie, to jest bez sensu.
Mhm.
To w ogóle do niczego nie prowadzi, bo to tylko pogarsza waszą sytuację. Z drugiej strony mamy psychologów behawioralnych, którzy to przebadali i powiedzieli jasno, dajesz ludziom kryterium, ludzie będą się dostosowywać do tego kryterium. Wygląd. To jest pierwsze, to jest najważniejsze. W ogóle, wiesz, taki absurd z aplikacjami randkowymi jest taki, że jak szukasz partnera na życie, to ty nie, to słuchaj, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy on będzie miał 1,75 m czy 1,73 m. Ja rozumiem, że dla kogoś jest ważne to, że ta osoba ma być ode mnie wyższa albo niższa. Rozumiem to. Bo to jest kwestia, wiesz, preferencji, tego jak się czuje, spoko. Ale jak wiesz, zadałam, jak swój kwestionariusz budowałam, no i zapytałam ludzi, słuchajcie, o co byście zapytali? I jeszcze, może mi podsuną jakieś pytanie, na które nie wpadłam.
Mhm.
No a jaka to była osobowość w teście Gallupa? A czy myślał o wazektomii w przyszłości? A czy, to były kobiety. A czy przewiduje, że gdyby moi rodzice w przyszłości byli na przykład ciężko chorzy, to będziemy się nimi wspólnie opiekować? Wiesz, mam z jednej strony takie...
Dosyć.
Mówimy o pierwszej randce. Mówimy o tym, że chcę zweryfikować, czy ja z tą osobą pójdę na pierwszą randkę i <laughs> będę miała z nią o czym rozmawiać. Bo takie rzeczy, o których ja mówię teraz, tam osobowość to już według testu to wiesz, ale wazektomia, dzieci, to są rzeczy, które wychodzą w praniu, tak? Jakie my mamy poglądy, najpierw musisz kogoś w ogóle zobaczyć i stwierdzić, czy ty w ogóle się dobrze czujesz przy tym człowieku. I to jest taki absurd, że z jednej strony, zobacz, kiedy dajemy możliwość, czyli dajemy palec, to będzie cała ręka dotąd. Wszystko. Powiedz mi wszystko o sobie w ogóle, zanim cię poznam. A z drugiej strony uważamy, że może być skuteczne narzędzie, w którym widzimy tylko zdjęcie.
A nie masz wrażenia, że to jest trochę wynik tego zmęczenia związanego z tymi nieudanymi próbami, że ludzie przez znajomość takich szczegółów, które byłyby dla nich ważne, czyli właśnie ta opieka nad rodzicami, wazektomia, są takim, tak oni próbują oddać taki idealny snajperski strzał, żeby tak wycelować, a nie dobra, to pójdę na 10 randek i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, tylko staramy się trochę może wiesz, przez te opowieści naszych rodziców, że ja ją zobaczyłem i od razu wiedziałem, że to jest to, Że to był ten grom z jasnego nieba, który we mnie uderzył i co zawsze dla mnie jest takie trochę zastanawiające, nie?
Mhm. A to się nie da. Mhm.
Że o co chodzi z tym gromem.
A potem się okazuje, że wesele jakoś <laughs> zawsze było, wiesz, po twoich urodzinach albo... <laughs> Że najpierw są twoje urodziny, a potem jest rocznica ślubu. No bo kto by nie chciał, wiesz, w ogóle po prostu.
Że my chcemy tego romantyzmu. Myślę, że byliśmy dla kimś trochę tak jakby z takim palcem Bożym dotknięci, że to zostało po prostu, że jakaś siła wyższa sprawiła, że ta druga osoba się pojawiła w naszym życiu i trochę to rozwiązuje resztę problemów, bo no, skoro tam siła wyższa w tym maczała palce, to najprawdopodobniej to jest coś, co warto mieć na uwadze przez resztę życia.
No. Mhm. Ja myślę, że nie da się oddać takiego snajperskiego strzału, że realia są jakie są i to też wymaga od ludzi takiego właśnie kiedyś, no jeszcze nie tak dawno, tak, ale kiedyś było tak, że się szło na imprezę i poznawałeś na tej domówce czy na jakiejś imprezie i siłą rzeczy wchodziłeś w interakcję z wieloma osobami. Na studiach, nie wiem, szedłeś do pracy gdzieś, ale żeby być w tym kontakcie takim społecznym, budować jakieś w ogóle relacje, no to trzeba było wchodzić w interakcję z drugim człowiekiem. Dzisiaj tego nie ma, bo to się, znaczy oczywiście jest, ale bardzo się ta liczba interakcji zmniejszyła. I no wiesz, trzeba to odpracować inaczej. Czyli idziemy w stronę taką, że skoro chcesz poznawać osoby, to już nie chodzisz na imprezy, gdzie masz możliwość poznawania mnóstwa osób, tylko wychodzisz na 10, 15, 20, 30, 40 randek.
Mhm.
Tylko chodzi o to, że ludzie też tego nie traktują, wiesz, jako coś takiego, że to jest spotkanie, no nie. To jest, ja idę po prostu poznać jakiegoś człowieka, a nie od razu idę i skoro szukam kogoś na poważnie, to już siadamy i <laughs> to musi być to. Każda relacja wymaga czasu. I to jest tak, że ludzie za szybko by chcieli. Wszystkiego by chcieli za szybko. W sensie ja rozumiem, że są sytuacje, w których idziesz, rozmawiasz z kimś i sobie myślisz, no nie ma opcji. No to po prostu no nie zatrybi, nie ma jak.
Mhm.
Albo właśnie ktoś mnie okłamał, bo pokazał siebie w ogóle inaczej i gdybym wiedziała, że ta osoba tak wygląda, to na przykład nie byłabym zainteresowana po prostu, no bo mam jakieś swoje preferencje na przykład. Natomiast wiesz, no za szybko, w sensie chcemy takiego, że wchodzę i to to. Ale wiesz, na jakiej podstawie to to? Bo owszem, po 2 latach, roku, 10, to jest fajne takie story, że my się poznaliśmy. Ja od razu wiedziałam. Od razu. Ale tam zawsze jest jakaś historia jeszcze. I jak się w te związki często człowiek zagłębi, To się okazuje, że tam były jakieś trudności po drodze, że była jakaś niepewność, że w sumie to wiedział, czy wiedziała, że to on, ona, ale gdzieś tam jeszcze była jakaś inna randka po drodze, wiesz, także ja myślę, że wiesz, kiedy widzisz taki schemat u siebie, no to też trzeba poszukać rozwiązania. Bo być może to jest moment, w którym ja znajduję sobie psychologa na przykład, do którego w momencie, kiedy poznaję kogoś, idę, żeby przegadać to i trzymać jakoś rękę na pulsie, żeby mimo wszystko trzymać się faktów, żeby wiedzieć, że ja w ten schemat znowu, znowu wchodzę. Może nie zadziała za pierwszym razem, za drugim, za trzecim, ale może za czwartym gdzieś kliknie, że
Czyli mówisz o tym, żeby się tak osadzić w rzeczywistości
ładnie. Zobacz, no ile rzeczy teraz jest spektakularnych. W ogóle wszystko jest spektakularne. Ludzie mają spektakularne kariery, po prostu osiągnięcia, sukcesy, wszystko jest spektakularne.
kariery.
Nawet pasje są spektakularne. Ja czasami, wiesz, mam wrażenie, że po prostu dochodzimy do takiego absurdu, kiedy o czymś oczywistym mówimy w taki sposób, że ty myślisz, wow, a to było zrobienie ciasta.
Mhm. Mhm.
<laughs> Jakiejś prostej, wiesz, jakiejś prostej rzeczy. Więc to wszystko musi być spektakularne i ten związek też dobrze, żeby był. Od dziewczyny, która powiedziała, że ma za sobą 7-letni związek od 3 lat. No jakieś tam randki są, ale nic się nie dzieje. No i wiesz, wszyscy znajomi, wiadomo, wychodzą za mąż, biorą śluby, żenią się, mają dzieci, a ona nie. No i cała rodzina mówi, że kurde, ale co z tobą jest nie tak? Czemu ty tak robisz? I ja sobie myślę, że no to jest straszne, bo wiesz, bo sobie i ja jej wtedy właśnie powiedziałam, że słuchaj, bo być może ta rodzina nie ma pojęcia, jakie są realia współczesnych singli, a one nie sprzyjają. I ciężko jest ludziom po pierwsze to przyjąć i przyjąć to za pewnik, z tym się nie dyskutuje. Dzisiaj realia życia singli i możliwości, jeśli chodzi o poznawanie nowych osób, są po prostu ciężkie, jest trudno. Nie dlatego, że tych ludzi nie ma. Oni są, tylko ludzie, z którymi się dogadasz, mają podobne podejście jak ty, czyli siedzą w domu i zastanawiają się, co jest z nimi nie tak. <laughs> To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że to też, o czym się nie mówi, to namiętnie powtarza się właśnie ten schemat taki, który też już się dezaktualizuje, bo to już nie jest to, że jak masz 25 lat, to ty musisz być żoną i matką, czy mężem i ojcem. Nie musisz, to się przesunęło, bo warunki, w których dzisiaj żyjemy, są zdecydowanie inne niż te, w których żyli nasi rodzice. Bo wiesz, bo ja myślę, że gdyby rodzice zarabiali tyle, ile ich dzieci dzisiaj, które ledwo dają radę, wiesz, żeby sobie, nie wiem, odłożyć na wakacje, to oni by usiedli 30 lat temu i powiedzieli, a że Tropiki. No po prostu tropiki 2 razy w roku. No bo wszystko jest droższe, bo wiesz, bo jest problem z mieszkaniami, bo sytuacja że tak powiem, z chęcią posiadania dzieci jest jaka jest, ale w ogóle z tym, żeby się połączyć w parę. Rynek matrymonialny po prostu drastycznie się zmienił. To jest kolejna rzecz i to należy wziąć za pewnik. I kolejna rzecz jest taka, że dużo się mówi właśnie o rolach społecznych, że to musisz zrobić na określonym etapie swojego życia, a mało się mówi o tym, że każdy z nas tą oś życia ma swoją. I jeden się zakocha, jak będzie miał 21 lat w koleżance ze studiów, a inna osoba się zakocha, jak będzie miała 42 lata. Na zabój. Każdy ma swój czas.